Tomasz Słodki, witam Państwa bardzo serdecznie w studiu. Witam także bardzo serdecznie moją gościnię, Olga Wojciechowska, właścicielka marki odzieżowej Wajbu. Dzień dobry.
Cześć Tomku, bardzo miło mi się z Tobą spotkać. Nie mogłam się doczekać naszego spotkania.
Fajnie, że jesteś. Wajbu to dobra wibracja, ale też twoja córka.
Tak, nazwa marki, tak jakby początek do nazwy marki wyszedł od imienia mojej córki, która ma na imię Kalina. Po angielsku Kalina to Viburnum. Natomiast nałożyło się na to wiele składników, między innymi cel, jaki mi przyświecał przy tworzeniu marki. W dużej mierze było to poczucie wolności, dobrych wibracji, takiej dobrej, pozytywnej energii, bo od początku chciałam, żeby marka odzieżowa nie była nastawiona czysto na zysk i na typowo takie przyziemne sprawy, ale również, żeby przyświecały im inne wartości, między innymi takie jak poczucie wolności.
To dlaczego postawiłaś na własną markę? Przecież jest tak dużo sieciówek, do których można pójść i kupić sobie, no, za nieduże pieniądze ubrania, a stworzenie własnej marki, no to niezłe wyzwanie.
Tak, zdecydowanie jest to bardzo duże wyzwanie, natomiast stworzenie własnej marki odzieżowej przyświecało mi już od dawien dawna. To było takie moje ciche, skryte marzenie. Jestem bankowcem z wykształcenia i przez bardzo długie lata pracowałam w kilku różnych bankach, między innymi centrala jednego z banków była przy tej ulicy, przy której dzisiaj nagrywamy. Natomiast gdzieś tam w międzyczasie to marzenie w głowie mi cały czas kiełkowało i stwierdziłam, że to jest ten moment, że najwyższa pora poczuć własną wolność, tą wolność taką finansową, zarobkową i spełniać własne marzenia i pójść za głosem serca.
Jak wygląda projektowanie twoich ubrań? Idziesz sobie po ulicy i nagle wpada pomysł do głowy?
To też, natomiast ja mam coś takiego, że ja od dawien dawna uwielbiam śledzić trendy modowe. Nie tylko te na ulicy, ale również te, które gdzieś tam pokazują się i wybiegowo. Natomiast nie mówię, że jestem wielką projektantką mody i projektuję wielkie suknie balowe. Mi przyświeca prostota, ale przy okazji dobra jakość i ponadczasowość. Nie uważam, żeby ubrania trzeba było kupować sezonowo w tanich markach sieciowych. Bardziej zależy mi na tym, żeby moje klientki kupowały u mnie jeden produkt i ten produkt, żeby im wystarczył na wiele lat i żeby z chęcią do mnie wracały.
A czym jest szafa kapsułowa?
Szafa kapsułowa to jest właśnie taka baza, na której możemy bazować przez długie lata w swoich codziennych stylizacjach. Czyli stworzysz sobie kilka zestawów ubrań, które możesz wykorzystywać i dowolnie mieszać. Taką bazą zdecydowanie jest biały t-shirt, który w połączeniu z dodatkami w postaci jeansów i jakiejś fajnej marynarki może stworzyć naprawdę świetną stylówę.
Lub też, nie wiem, ubierzesz biały t-shirt do fajnej miniówki i możesz iść na wypasioną imprezę wieczorem, więc taka szafa kapsułowa powinna gdzieś tam być w głowie każdej dziewczyny po to, żeby się nie zastanawiała następnego dnia, w co ona ma się ubrać.
A co z tymi, którzy mają trochę więcej kilogramów, brzuszek, biały? Mówi się, że biały to nie jest dobry kolor na takie rzeczy, że czarny wyszczupla.
Biały? Nie, to nie jest absolutnie prawda. Ja uważam, że każdy może świetnie wyglądać we własnej skórze, niezależnie od sylwetki, tylko po prostu trzeba wiedzieć, w jaki sposób się nosić i jak się ubrać. Przede wszystkim najważniejsza jest osobowość danej osoby. Ja uważam, że moda tak naprawdę nie ma większego znaczenia, jeżeli nie masz tego czegoś w sobie. To po pierwsze, po drugie, naprawdę, czy osoba troszeczkę większej sylwetki, bardziej kobieca, albo osoba szczupła może wyglądać świetnie i czuć się świetnie we własnej skórze, pod warunkiem, że wie, jak to zrobić.
A co z tymi drogimi markami? Wspomnieliśmy już o tych tańszych. Dużo osób eksponuje metki. Taka marka, taka marka, mam tyle pieniędzy, tutaj kupiłem sobie coś takiego.
Wiesz co? Mhm. Wiesz co, powiem ci szczerze, że ja uważam, że przede wszystkim w ubraniach powinien być człowiek. Ja jak patrzę na osobę, którą chciałabym wystylizować i też stylizuję, przede wszystkim patrzę na osobowość i zdecydowanie można wyglądać przepięknie w tanich ubraniach albo beznadziejnie w ubraniach metkowych najdroższych firm. Bo po pierwsze chodzi o człowieka w tym wszystkim, żeby pokazać siebie i swoją osobowość, a po drugie do tego dochodzi jeszcze pełna stylizacja. Czy masz uśmiech na twarzy, czy masz fajnie zrobione włosy, czy masz zadbaną cerę, czy masz zadbane ciało, czy czujesz się dobrze we własnej skórze, czy wiesz, jak połączyć poszczególne elementy garderoby. To wszystko się składa na twój totalny wizerunek i tak w ten sposób ciebie później postrzegają ludzie. Więc jeżeli masz ochotę kupować w drogich markach, owszem, natomiast pamiętaj też o tym, żeby zachować w tym siebie i dobrze się w tym czuć.
A jeśli chodzi o to, co zdobi człowieka, to co? To właśnie ta osobowość?
Zdecydowanie tak. Ja uważam, że najpiękniejszym ubraniem dla kobiety i w ogóle dla każdego człowieka jest po prostu uśmiech i ta głębia, którą ma w oczach. Ja zawsze jak patrzę na osobę, to ja przede wszystkim patrzę w oczy i ja widzę, jaka to jest osoba, a dopiero potem próbuję ją ubrać.
Dlaczego warto wspierać polskich producentów, małe marki, które przygotowują swoje wizje artystyczne?
Bo po pierwsze jest to podstawa naszej polskiej gospodarki. Tak naprawdę 70 czy 90% podstawy naszej gospodarki to są mali przedsiębiorcy, którzy codziennie spełniają swoje marzenia i robią to nie tylko po to, żeby się utrzymać, ale po to, żeby czerpać radość. Ale też No, chodzi o to, żeby naszemu krajowi też się lepiej powodziło, bo zdecydowanie lepiej jest odprowadzać podatki przez polskich przedsiębiorców niż pomagać rozwijać się ogromnym markom sieciowym.
Jak ważne jest pierwsze wrażenie, które ktoś zobaczy, jak pozna nas na przykład?
Pierwsze wrażenie uważam, że jest najważniejsze, bo ono tak jakby determinuje ocenę człowieka później na bardzo długi czas. Owszem, ta ocena może się zmienić po dłuższym poznaniu, ale pamiętajmy o tym, że w dzisiejszych czasach poznajemy człowieka przez chwilę i ten człowiek później idzie w świat, idzie swoją drogą. I to, jakie zrobi pierwsze wrażenie, jest tak naprawdę kluczowe, bo jest to zapamiętywalne. I bez względu na to, czy idziemy na spotkanie biznesowe, czy idziemy na rozmowę kwalifikacyjną, czy spotykamy się tak jak tu i teraz, my dzisiaj między sobą, ja ciebie zapamiętam takiego, jakiego cię widzę, ty zapamiętasz mnie taką, jaką mnie w tym momencie widzisz. Więc zdecydowanie pierwsze wrażenie jest bardzo ważne.
A w biznesie?
W biznesie zdecydowanie również też. Bardzo często schodziłam na spotkania networkingowe ludzi prowadzących biznesy i widziałam, które kobiety, nie wiem, prawniczki, lekarki, które mówiły, nie mogę pozyskać klienta. Ja od razu widziałam, dlaczego był ten problem, bo po pierwsze brakowało pewności siebie, a po drugie brakowało odpowiedniego, adekwatnego wizerunku do wykonywanego zawodu. I zdecydowanie ten wizerunek powinien być adekwatny, czyli jeżeli ja jestem osobą, która lubi prostotę i opowiada o tym, że prowadzi markę odzieżową, to nie wyobrażam sobie, żebym ja tu przyjechała do ciebie w ubraniach marki sieciowej, ubrana niezgodnie ze sobą, bo to kłóciłoby się z moją osobowością, ale również z moim zawodem, czyli tak naprawdę to wszystko, cały wizerunek tworzy całość jako obraz człowieka.
A jak łączyć biznes z macierzyństwem?
No, w moim przypadku to nie jest prosta sprawa, bo dodatkowo samodzielnie wychowuję swoje dzieci, w związku z czym też między innymi dlatego postawiłam na własny biznes, po to, żeby mieć wolność czasową, żebym swój biznes mogła wykonywać o każdej porze dnia i nocy i w każdym miejscu, w którym obecnie się znajduję. Natomiast nie ma co ukrywać, dodatkowo są obowiązki codzienne, które niejednokrotnie mnie przytłaczają. Natomiast radość z prowadzenia biznesu gdzieś tam w międzyczasie to wszystko wynagradza, a moje dzieciaki mnie wspierają, więc to jest też piękne.
No to na zakończenie powiedzmy jeszcze, gdzie jesteś? To Warszawa?
Tak, to jest Warszawa, ulica Mokotowska, jedna z ulic, gdzie marzę o tym, żeby mieć swój własny showroom, w związku z czym postanowiłam przywołać tą dobrą energię i przespacerować się po niej i przy okazji zrobić sesję zdjęciową.
I to jest twoja stylizacja, tak?
Tak. Bluza jest mojego projektu. Ja stawiam na proste, minimalistyczne projekty, bo uważam, że takie są najlepsze i ponadczasowe. One się sprawdzą i w stylizacji sportowej, i w stylizacji bardziej eleganckiej. W połączeniu z prostymi dodatkami naprawdę bluza może być sportowa i może być troszeczkę bardziej elegancka.
Zależy od tego, co masz w swojej głowie i co chcesz osiągnąć.
Olga Wojciechowska, bardzo, bardzo dziękuję za rozmowę. Właścicielka marki odzieżowej Vibe, czyli Dobra Wibracja, była moim Państwa gościem. Dziękuję.
Również bardzo Ci dziękuję, Tomku.
Tomasz Słodki, do usłyszenia, do zobaczenia.